Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speeda. Pojedziemy sobie teraz furą Magnusa. Zobaczymy, czy damy radę pokonać jego rekord w sześć minut, tak? Chyba sześć minut dziewiętnaście sekund. Coś, coś takiego. Furka nie jest jakaś pierwszej klasy. Znaczy mi się nią jakoś dobrze nie jeździ. sześć minut trzydzieści jeden sekund, dwadzieścia kilosów. No dobrze. Poprzednie chciałem to nagrać, zajęło mi chyba z dwie i pół minuty przejechanie sześciu albo siedmiu kilometrów. Zobaczymy, czy teraz nam się to uda lepiej zrobić. Mam nadzieję, że tak. Bo inaczej może być... O ja pierniczę, zrąbałem. Może być ciężko inaczej, może być bardzo ciężko, bo ta fura nie jest jakaś... No nie wiem, no... Super nie jest, no dobrze się nią jeździ, ale superancka to ona nie jest. Ale nic to. Mniej gadania, więcej jeżdżenia. Trzeba to szybko dokończyć i zająć się jakimiś innymi wyścigami. Może jakiś online, może coś. Ale to powolutku, bez pośpiechu. No właśnie, zawsze zapominam o tych zakrętach takich. Te strzałki mnie mylą. Te strzałki są tak do-, zrobione do dupy. Najchętniej to bym je wyłączył. One mi tylko przeszkadzają. siedemdziesiąt sześć checkpointów. No, może być ciężko. Mam nadzieję, że uda nam się to za pierwszym razem zrobić. Bo nie lubię powtarzać tych wyścigów. Szczególnie w tym Need for Speedzie, bo w tych starych to były zarąbiste wyścigi. To można było je powtarzać. Chociaż wiadomo, w końcu się człowiek denerwował. Już miał ich wszystkich dość, szczególnie jak się robiło te u Razera chyba siedem. U Razora, nie Razera. Pamiętacie, co trzeba było, żeby pokonać kogoś, trzeba było ileś tam wyścigów wygrać pod rząd. A jak się gra skraszowała albo cokolwiek innego się stało, co nie pozwalało tych wyścigów kontynuować, to od nowa. To było wtedy. Kurde. Byle szybciej, byle nic się nie stało, nie? Dobrze, że teraz nie ma takich wyścigów, bo te gry tak się lubią crashować, że można dostać naprawdę zajoba, nie?
No nie obijaj się o te bandy, chamie ty pryszczaty. Ja pierniczę. Teraz jest lepiej chyba. Z czasem i dystansem, który żeśmy zrobili. Nie tu! I tak na pamięć staram się troszkę jechać i to mi nie wychodzi. Nie patrzę na mapę ogólną, tylko patrzę na te strzałki i znowu się pomyliłem. A, dawaj. A i powiedzcie mi, czy zostawić na razie Forzę tak obok i ponagrywać Dirta, czy zostawić na razie samochodówki po tym Need for Speedzie. Oczywiście chcę go dokończyć, tego Need for Speeda, bo jestem już bliziutko. Jeżeli nie teraz, to w najbliższym czasie go skończę. Ale nie wiem, czy kontynuować samochodówki, czy je zostawić na razie i skończyć Wolfensteina, e, Wilczka i tak dalej. I te drogi, ja pierniczę. Dobrze, że w porę się kapnąłem, że trzeba tam jechać. osiem. Teraz w minutę przejechałem tylko trzy kilosy. Okej. To trzeba zapierdalać jak oszalały. Dawaj, dawaj, dawaj. dwa siedem siedem mama. Czy tam mama. No nie! Przecież przejechałem koło niego. Czemu mi się... Ja... Dawaj, dawaj mały. Dawaj, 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 dawaj. Pięknie. To było piękne. I znowu dwa kilometry w minutę. Oj, chciałem go tak fajnie wyprzedzić. Kur! Dawaj, maleńki. Nie można w nic zapieprzyć, to wtedy będzie elegancko. Jak coś znowu w coś zapieprzę, to będzie straszna lipa, straszna. sześć minut. Mamy jeszcze minutę. No kurde, w minutę trzeba przejechać to. I to, no jest mus. Mam nadzieję, że teraz to będzie trochę łatwiejsze teraz pod koniec. Dobrze, jest minuta. Jest minuta i są trzy kilometry. Jest trzysta na godzinę. Czy damy radę?
Nie zwalniaj, nie zwalniaj, mały. Bo jak zwolnisz, to będzie straszna muka. Straszna. Nie, nie obijaj się o bandy! Ja pierniczę, pieprzone bandy. Spieprzaj. sześć jedenaście. Oczywiście multum zakrętów na sam koniec, bo każdy zakręt to jest spoko opcja dla twórców. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Jest! Za pierwszym razem tak naprawdę. Ulala. Poza skalą. Dobrze. Uff, już myślałem, że nie dam rady. Nie odpaliłem stopera. Powiedz, Magnus, co masz do powiedzenia? A ja muszę odpalić stoper. Ile wyścig? sześć minut trwał. Dobra, czyli sześć minut trzeba sobie doliczyć. Dobrze, żeby nie był za długi odcinek oczywiście. E, co ty chcesz? Znowu chcesz, żeby się z tą... Dobra, chyba to jest... No zobaczymy zresztą, co tu się dzieje. Dawaj, dawaj. Co? A, znowu spotkanie. No to dawaj. Zarąbię w ścianę? Nie, jak zaparkował ładnie. Patrzcie.
I told you two could drive, right? Oh, here he is, man. What's up?
Hey, reminds me of my younger self.
Yeah, but I bet your younger self didn't have that sweet a ride.
You got that right for sure. Always go with your gut feeling, though.
Amen to that, brother.
Hey, Spike. Travis speaks highly of you.
<laughs> Thank you, man. That, that really means a lot.
O, się zdziwił.
Come on, let's bring it in.
Bring it in!
Się zdziwił.
To the rest!
Uuu.
Welcome to the rest of your life. Rock on.
Okej. I like it. No i co teraz? Nie mówcie mi, że muszę robić teraz te y, wyścigi. Znaczy wyścigi, te ucieczki przed policją.
To jest monotonne, znaczy monotonne, to trzeba znaleźć tą policję. Ścigać się z nią. Może dostaniemy zaraz telefon, więc... Nie! Naprawdę, naprawdę. Sorry bardzo, to zepsuło tamtą nagrywkę. Ten pieprzony dzwonek, nie? Budzik, dzięki któremu oczywiście wstałem, żeby wszystko poogarnąć wcześniej, ale no bez przesady, no. Ileż może razy dzwonić ten budzik? Dobra, trzeba znaleźć policję. Okay. No problemo. Dawaj mi tu policję. Nie ma na co czekać. Bo inaczej to ja nie wiem, no nie dostaję... A wiem, dobra. Tu powinno być mandat w wysokości pięciu tysięcy. No przecież za czym ja to zrobię? No dobra. Bez dłuższego gadania. Szukamy policji. Nie ma na co czekać. O. Lubię. Dawaj. Wysokość mandatu czterysta. Dawajcie, dawajcie, dawajcie panowie. No dawajcie, jedźcie za mną, no. Co ja wam muszę zrobić, żebyście za mną pojechali? Raz. Dwa. Jest tysiąc, jest tysiąc. No to jeszcze tylko cztery. I naprawdę oni są tacy słabi. Oni są gorsi niż Most Wanted. Dawajcie, panowie, dawajcie za mną, dawajcie. Powolutku, bez pośpiechu, no. Ta latarnia mi nic nie daje. Mmm, to bardzo ciekawie. No on nie wie, co się dzieje. Ale już jest tysiąc siedemset, dobrze.
Dobrze. Powolutku, bez pośpiechu. Co prawda chciałbym to zrobić jak najszybciej, ale no jeżeli mam go zgubić i robić to od nowa, to wolę to robić wolno. To nie miało się tak skończyć. Miałem niego tylko uderzyć. Dobrze, jeszcze tylko dwa i pół tysiąca. Na spokojnie. Dobrze, trzy tysiące. No miało być trzy tysiące. O! Drifcik ładnie wszedł tutaj. dwieście dolców. Za taką rozwałkę, jakbym dostał taki mandat za taką rozwałkę, to bym co chwilę robił taką rozwałkę. Aż nie wiem, bo to jeszcze uciec trzeba, no tak. Jest jeszcze tysiąc. Jeszcze tysiąc tylko. Dziewięćset, dziewięćset. Dawaj, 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 dawaj. Panowie, no szybko, jedźcie za mną. Nikt do mnie nie dzwoni, to jest najgorsze. Dobra, jeszcze trzysta. Jeszcze tylko sto pięćdziesiąt. Dobrze, jest, spierdalamy. No ale to nie jest, to nie jest ta policja. To nie jest to. To wyścigi, pościgi kiedyś były tak zajebiste. Korwety jak ścigały. To było coś. I teraz to takie, że trzeba odbębnić. No zobaczymy, jak będzie później, ale nie sądzę, żeby to miało jakieś... Dobra. No i co? Ani żadnego telefonu. Ani nic. Może jakiś wyścig jest, co? Tu nic, tu nic. No bo to będzie tak słabo.
Właśnie, co to było? Co, co to było za auto? Co tu się tu dzieje? Aha. Gonitwa. No dobra. Panowie, no dzwońcie do mnie, halo. To małą prędkość mam. No, dobra, dawaj. Eee, pokaż miejsce na mapie, dobra. Uff, już myślałem, że nikt do mnie nie napisze, nie zadzwoni. A to chyba zostało nam tylko to. Mam nadzieję, że to nie będzie tylko to. No ale dobra. Weź udział w wyścigu z piratami drogowymi. Dla ja pierniczę, piraci drogowi. Jakie mają fury ci piraci? No ja chyba, dobra. Nie, to mi się odpaliło! Jedź! Dawaj, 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 dawaj. Nie ma powtarzania wyścigów. Trzeba od razu być pierwszym. A nie. Dobrze! Spierdalaj. Niczym burok. Spieprzaj. Bo nie znowu będą jakieś cutscenki i tak dalej, i tak dalej. No, trzeba to poprzechodzić. Co prawda nic mi to pewnie nie da, ale chcę skończyć tą fabułę. Zawsze lubię w Need for Speedach tą fabułę kończyć, jeżeli jakakolwiek jest. Co ty zrobiłeś? Halo, czemu we mnie uderzyłeś? Proszę we mnie nie uderzać. Szczególnie, że to nie jest moje auto. Jakby to było moje auto, to nieważne. A! Weszło. Elegancko.
Magnusik, muszę przyznać i przeprosić. Auto jest spoko, naprawdę. Prowadzi się nim spoko, trzyma się drogi zarąbiście lepiej niż każde inne moje auto. Więc trzeba przyznać, autko jest spoko. Dobra. Ciach, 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 ciach. Dawaj, szybko się odzywaj. Pirat drogowy! My. Dobra, dzwońcie szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Chcemy zobaczyć, co tam macie do zaoferowania.
Sounds great.
It was. I mean, I haven't felt that good about my life.
Ej, bo ja nie będę jechał osiem kilometrów, bo ty mnie gonisz. Spierdalaj, no. Dobra. Trzeba mu uciec i się tepnąć, bo mi się nie chce jechać. Pewnie tak się skończy, że i tak przyjadę do ośmiu kilometrów. A nie. Odlicza mi czas. Dobra. Utracam honor. Dobra. Zobaczymy, co mają nam do powiedzenia. Kto to w ogóle jest? I będziemy sobie kończyć. Nie zarąb w ścianę, nie zarąb w ścianę. Nie zarąbał. Ja pierniczę.
Man, you don't back down, do you? Yeah, that was me out there. Surprised? Me neither. But you're onto this rush. You can spot a fellow tripper. It's all in the eyes, Chico. Impressive as you were out there, that kind of driving's gonna get you in a lot of trouble one day.
No.
People in this game, they feed off that. Want to crown you the king. It's more than the skill, though. Everybody loves an outlaw. Someone fighting against the system. So you gotta ask yourself, are you the kind of driver who's in it for the rush? Or are you just someone who needs the attention?
No.
I helped you make the grade, and I know you're tempted. Huh. Keep your phone handy. All right?
Elo. Jak przyjdzie szybko es em esik, to jeszcze pojedziemy coś. Pirat drogowy. Dobra. Dawaj, czekamy dwadzieścia sekund. Panie, no dawaj, szybko. Dobra, minęło dwadzieścia sekund, telefonu nie ma. Więc co, żegnam się z wami, do następnego, a zapraszam dzisiaj na strumyk, będzie około szesnastej, siedemnastej, więc pa, piąteczka, a właśnie zapomniałbym, zapraszam na fanpage'a, zapraszam do lajkowania, do oceniania filmików i do komentowania, więc piąteczka jeszcze raz i zapraszam.